Gotowi?
Subskrybuj kanał Pan Toti i bądź na
Pan Toti.
Zobaczmy, co robią dzieci.
Twoja hyperzbroja nie uchroni cię przed moimi armatami świetlnymi.
Czarne życie. Wielkie pranie.
Zobaczmy, co robi niedźwiedź. Chyba robi pranie.
Tajemnicę
Zobaczmy, co robi pan Toti.
Tylko ja ten sekret znam i nie powiem tego wam, że kopalnię tutaj mam. Jak babci kocham, coś znalazłem. Co to? To nie
Mleczko. Moja ty
Też, ale to bar. Próbujemy urządzenia. No dobra. Wkładali do...
Fuj!
Cześć! Wpadłyśmy po mleczko.
Też będziemy mieli herbatkę.
Różnica. Niedobra.
Boli mnie brzuch.
Mnie też.
Śmieje się, rano śmieje się, śmieje się.
Nie! Mieliście pomóc naprawić moją platformę wiertniczą, ty makulenie! A! Jeszcze się doigracie!
Wskaźnik nie jest potrzebny, ale bliźniakom na pewno.
To, czy ja wyglądam na bohatera Lokaja?
Teraz będziecie wiedzieć, które rośliny są jadalne, a które trujące. A wiecie, co pan Toti powiedział na koniec? Czy wy znacie się na grzybach? Och, nie mam pewności. Obejrzyjcie je w atlasie. To zbiór wiadomości.
No co? Już nie jestem mamą?
Nie jesteś!
Ubranka? Moje ubranka zostały!
Pan Toti, pan Toti, to ja.
Skarby chcę odkrywać z nim.
Pan Toti, pan Toti.